You continue to troll. To, to nie zesraj się na tym isie, kurwa. Pierdolę. Mamy różowy czołgu, jadę sobie na medy. Pierdolę te teamy.
Later.
Boink! Moduł za modułem, wszystko mnie przebija. Dobra, jednak nie wszystko. O, no i L T E K. A chuj, ja pierdolę tą grę, naprawdę. Mam kurwa jej dosyć. Pojechałem jak debil. Wyjebka za zera. Ale to chyba w sumie pierwsza dzisiaj, więc wszystko w granicach normy, nie?